Dobra, gotowe.
Dzięki. Widzę teraz napaść niedaleko ciebie.
Masz szczęście, Yuri. Twój ulubiony, twardy, ale sympatyczny, doświadczony detektyw jest w mieście.
Co? Nie, nie, nie. Obiecywałeś, że nie będziesz już tego...
Spider-Cop!
Proszę nie.
Niestrudzony Spider-Cop z wysoka obserwuje swój cel. Drugą wieżę nasłuchową.
Czy ty relacjonujesz własne działania?
Co? Nie, skąd? Szefowa nigdy nie rozumiała Spider-Copa. Uważała go za narwańca.
Już tego żałuję. Jesteś tam? Parę przecznic dalej jest napad.
Spider-Cop rusza do akcji. Pół człowiek, pół pająk. Kompletny glina.
Ach. No proszę, połowa wież systemu ostrzegania już działa.
Kiedy Spider-Cop bierze się do roboty, to choćby się waliło i paliło, robota będzie.
Nie, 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 nie!
Szefowa nie chciała się do tego przyznać, ale zaczyna się przekonywać do Spider-Copa. Jego lekceważący stosunek do przepisów był powiewem świeżego powietrza. Jeszcze wszystko odszczeka. Kiedyś. Dobra, Yuri, naprawię teraz ostatnią wieżę w Chinatown.
Nie chciałeś powiedzieć, że Spider-Cop ją naprawi?
Tak sobie myślałem, Yuri. Łapanie bandytów to robota dla młodych, a Spider-Cop, cóż, nie jest już młodzieniaszkiem.
Obyś zmierzał tam, gdzie mi się wydaje.
Od dzisiaj Spider-Cop przechodzi na emeryturę.
Dzięki Bogu, muszę się napić.
Dzisiaj wszyscy się napijemy, Yuri. Wypijemy za Spider-Copa i jego niestrudzoną... Yuri? Yuri, jesteś tam? Chyba przytłoczyły ją emocje.
I już, wszystkie wieże systemu ostrzegania są sprawne.
Niezła robota, co?
Całkiem nieźle.
Na tyle, że może pozwolisz pewnej osobie z nami świętować?
Dobra, tylko szybko.
Szanse były nikłe, niebezpieczeństwo bliskie. Ale zuchwała intuicja Spider-Copa i niestrudzone planowanie szefowej pozwoliły im wykonać robotę.
O, to całkiem słodkie.
Niedobrana para jak masło orzechowe i czekolada, albo śniadanie na obiad. Pracowała wspólnie.
Okej, już dość. Do następnego, Spider-Copie.
Przekonuję się, prawda? Tak, na pewno.